Masakra, zobaczcie na to.
Nie no, teraz ja muszę coś złapać, żeby nie było.
Na pewno?
Na pewno.
A, patrz na to. Daj, daj kamerkę moją. Daj, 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 daj mi. Oj, bo już chce odpłynąć. Ładzie, spokojnie. Spokojnie. Widzisz, jak dojdziesz do siebie. Długa, co?
No.
Patrz. Cyk, tu jest dopiero łeb. I tu jest dopiero ogon.
No ale potężne to jest. No.